Nietaktowne witam. Tutaj Rollem. Niedawno miało miejsce E S O Direct, prezentacja zawartości do gry The Elder Scrolls Online na kolejne miesiące bieżącego roku dwa tysiące dwudziestego piątego. W tym materiale przybliżę, jakie zmiany nas czekają na podstawie samej prezentacji, serii pytań do twórców oraz tak zwanego after party po właśnie oficjalnej prezentacji. Tak więc zapraszam. Content Pass, czyli przepustka zawartości. No jest to odejście od dotychczasowego modelu rozdziałów. Zawartość, która była rozdzielona na mniejsze D L C-ki kwartalne, no na przykład lochy, rozdział, została spięta w Content Pass. Cena Content Passu jest podobna do ceny rozdziału w wersji Deluxe. Na ten moment jest to dwieście dziewięć złotych przy preorderze. Kwestia E S O Plusa. E S O Plus, subskrybenci E S O Plus nadal dostają mniejsze D L C-ki, te, które na przykład zawierają dungeony. Natomiast główna zawartość Content Passa nadal jest dokupna, tak samo jak było w przypadku, w przypadku rozdziałów. Jeden minus, jaki tutaj widzę dla subskrybentów, no jest taki, że Content Pass zawiera dungeony, zawiera główną część, e, fabularną i obszarową, natomiast nie możemy tej głównej zawartości dokupić oddzielnie, więc musimy wydać więcej pieniędzy, no ale w zamian dostajemy na stałe, em, dostęp do dungeonów, czy do pomniejszych D L C-ków. Ale do nich mamy również dostęp po prostu subskrybując. Tak więc jest to trochę wyjście, które wymaga od subskrybentów wypłacenia troszkę większej ilości pieniędzy, by mieć dostęp do obszaru, który zostanie dodany w Content Passie. Sezony same natomiast, y, będą różnej długości. Ten obejmuje cały rok dwa tysiące dwudziesty piąty, natomiast kolejne sezony mogą być krótsze, mogą trwać, trwać trzy miesiące, sześć miesięcy. To już będzie zależało od twórców gry, co oni wymyślą. Będą również zawierały różny content. Nie zawsze to będzie duża kraina dodana do gry. Twórcy nie powiedzieli dokładnie, jaka może być to zawartość, ale domyślamy się, że te trzymiesięczne mogą po prostu dodawać inne, pomniejsze rzeczy. Więcej o Content Passie możemy przeczytać w wątku na forum gry. E, Link do tego wątku w języku polskim jest, e, w opisie. Subclassing, czyli podklasy. Założenia są proste. Mm, Po osiągnięciu pięćdziesiątego poziomu na którejkolwiek postaci mamy dostęp do tego systemu. Możemy wtedy porzucić maksymalnie dwa klasowe drzewka rozwoju i zastąpić je drzewkami z innych klas, dwóch różnych. Czyli nie można dobrać sobie dwóch drzewek z jednej podklasy, czyli na przykład będąc templarem możemy zostawić sobie dwa drzewka templarowe, Ale nie możemy dodać sobie dwóch drzewek arkanisty. Możemy dodać jedno arkanisty i jedno innej klasy, na przykład nekromanty. Każda umiejętność z drzewka podklasy będzie kosztowała dwa punkty umiejętności, zamiast standardowego jednego punkciku. Ten system jest to sposób na budowanie postaci pod swoje preferencje. Nic nie stoi na przykład na przeszkodzie, aby zrobić elementalistę łączącego pioruny Sorka, ogień Dragon Knighta czy mróz Wardena. System ten działa na istniejące postaci. Jeśli mamy na przykład jedną postać tylko na koncie, to twórcy przygotowali sposób na odblokowanie drzewek podklas bez potrzeby tworzenia nowej postaci i levelowania drzewek nas istniejących właśnie na tej nowej postaci. Także możemy zachować tą swoją jedną postać i będziemy mieli system, dzięki któremu będziemy powoli odblokowywać interesujące nas drzewka innych klas. Aktualizacja ta jest do bazowej gry, co znaczy, że jest darmowa i jest dla wszystkich graczy. I wchodzi w czerwcu podczas aktualizacji czterdziestej szóstej drugiego czerwca. Podklasy te będą dostępne w każdym prawie trybie gry, czyli dotyczy to P V E grupowego, solo oraz P V P. Wyjątek stanowi kampania Cyrodiil Champions, która jest obecnie w przebudowie i tam może być to wprowadzone w inny trochę sposób lub z jakimś opóźnieniem, tego dokładnie twórcy jeszcze nie sprecyzowali. Seasons of the Worm Cult, czy może bardziej na nasze Sezony Kultu Robaka. Jest to bezpośrednia kontynuacja fabuły z podstawowej wersji gry z dwa tysiące czternastego roku. Dodaje nowy obszar, wyspę Solstice na południu Tamriel. Fabuła tego dodatku jest rozdzielona na trzy aktualizacje. Początek fabuły wchodzi w drugim kwartale roku, w czerwcu, drugiego czerwca. Kolejna w trzecim kwartale na jesień. Zawierać ona będzie duże wydarzenie obejmujące cały serwer o nazwie Writhing Wall Event. Kwartał czwarty w zimie wprowadzi zakończenie fabuły dodatku i będzie zawierał decydujące starcie z kultem Robaka. A już teraz dostępny jest prolog do Seasons of the Worm Cult, dostępny dla wszystkich graczy. I teraz tutaj macie trailer tego oto dodatku.
When we arrived, the necromancers had already killed everyone. We attacked. But you see how that turned out.
They call themselves the Order of the Black Worm. They tried to drag Nirn into Cold Harbor with giant anchors from the sky. Called it the Plane Meld. Crazy time.
I am tempted to apologize for you getting caught up in all this, but something tells me the hand of fate brought you here.
Five Claw, you always arrive just when Raz needs you most.
Now that we know the enemy, the time has come to take the battle to the Worm Cult.
Let's destroy these tusking soul reapers, find that damn snake, and send her back to oblivion.
Trochę o samej wyspie. Solstice to rajska wyspa z piaszczystymi plażami i krystaliczną wodą, zamieszkana przez elfy wysokiego rodu oraz Argonian. Te dwie rasy koegzystują ze sobą w pokoju, co stanowi egzotyczne połączenie. Główne miasto obszaru to Sunport, architekturą przypominające altmerskie miasta, ale wybudowane na argoniańskich podwalinach. Na tej właśnie wyspie przyjdzie nam walczyć ze złowrogim kultem robaka, który założył tam bazę i zbiera armię ciemności. Nie będziemy jednak pozostawieni sami sobie, bo powróci kilka znanych już postaci z innych wątków fabularnych, jak na przykład Khajiit Razum Dar. Zaprezentowano również trzy nowe potwory zamieszkujące wyspę Solstice. Jest to argoniański Behemoth, kamienni argoniańscy strażnicy, nowy satyropodobny rodzaj Dedry z masywnym toporem. W skład sezonu kultu robaka wchodzi nowy trial, Ossain Cage, znajdujący się w regionie Cold Harbor, a przynajmniej cała warstwa wizualna na to wskazuje. Skrywa potężny dedryczny artefakt, który gracze mają za zadanie zniszczyć. Trochę więcej może o evencie Writhing Wall, zaplanowanym na jesień. Tak jak wspomniałem, wydarzenie obejmuje cały megaserwer, dzieli wyspę Solstice na dwie części murem stworzonym z dusz niewinnych ofiar kultu robaka. Gracze na serwerze muszą połączyć siły, tak ci posiadający D L C, jak i ci, którzy go nie mają, by stworzyć wyrwę w murze. Wszystko dziać się będzie w czasie rzeczywistym. Do aktywności graczy należeć będą obrona oblężonych obozów, wzmacnianie struktur tych obozów oraz budowa broni zdolnej zniszczyć mur. Tak jak wspomniałem, gracze bez Content Passa również będą mogli wziąć udział w tym wydarzeniu, ale poza obszarem samej wyspy Solstice. Sezon Kultu Robaka wprowadzi również dwa nowe dungeony. Znaczy ogólnie wprowadza cztery, ale dwa zawarte w D L C Fallen Banners są już dostępne. Natomiast drugie D L C z kolejnymi dwoma dungeonami nosi nazwę Feast of Shadows i wchodzi w życie w trzecim kwartale roku, czyli na jesień. A tu macie pewne nagrody za aktywności związane właśnie z wyspą Solstice. Wraz z Content Passem również dostaniemy pewną paczkę kosmetyków, które też są właśnie teraz już widoczne na filmie. Cyrodiil Champions. Na afterparty po oficjalnej zapowiedzi jeden z deweloperów, Brian Wheeler, opowiedział o ostatnim teście Cyrodiil Champions, y, trybu Vengeance. Ogólnie test zakończył się pomyślnie i dał sporo informacji twórcom, co będzie stanowić bazę do dalszych zmian tego trybu. Czyli jak się możemy domyśleć, stopniowe urozmaicanie różnorodności tego trybu w przyszłości. Po szczegóły odsyłam do zapisu live'a na kanał Twitch Bethesdy, link też w opisie. Generalnie zmiany w trybie Cyrodiil mają na celu przywrócenie wielkich epickich bitew rozgrywanych w jak najlepszych warunkach technicznych z minimalnym opóźnieniem. Kolejne zmiany w tym trybie będą wprowadzone w update'cie czterdziestym szóstym, czyli tym najbliższym w czerwcu. Powracający gracze. Jakiś czas temu twórcy E S O wprowadzili odświeżony samouczek dla nowych graczy lub nowych postaci starych wyjadaczy. Teraz natomiast przychodzi czas na coś dla graczy powracających po przerwie. W czerwcu wprowadzone będą funkcje ułatwiające powracającym graczom zapoznanie się i przypomnienie sobie głównych zasad działania gry, jak i zawartości dodanej na przestrzeni tych jedenastu lat istnienia E S O. Ma to być system drobnych wyzwań przedstawiających główne tryby i mechaniki gry, jak i mobilizacja powracających graczy w postaci dodatkowych dziennych nagród przez określony czas. Wszystko będzie do sprawdzenia podczas P T S A od czternastego kwietnia. Odświeżenie graficzne. Do tej pory retusz graficzny obejmuje startowe lokacje gry, na przykład Bal Foyen czy Betnikh. Podobny proces będzie obejmował pozostałą część gry. Proces ten będzie dodawany stopniowo w kolejnych aktualizacjach. Odświeżenie będzie dotyczyło również systemu walki, interfejsu oraz różnorodnych elementów graficznych gry. Matt Firor zapewnił nas, że lista elementów do odświeżania jest długa i będzie realizowana w porozumieniu z graczami. Aktualizacja do bazowej gry, czyli dotycząca wszystkich graczy. Są to wspomniany już system podklas, tryb Cyrodiil Champions, system ułatwień dla powracających graczy oraz wspomniane już też odświeżenie graficzne. Ale aktualizacja czterdziesta szósta wprowadza również do bazowej części gry więcej elementów. Między innymi są to wyczekiwane już addony na konsolę, będą też miały miejsce usprawnienia interfejsu, większe wsparcie dla PlayStation pięć Pro, trzy nowe domki i uwaga, stakowalne Master Writy. Jest tu wykorzystany nowy system. Jak wiemy, Master Writy dropią, e, wykonując dzienne zadania Daily Writy. Tym razem nie będą dropić same Master Writy, ale specjalne koperty, w których będą zawarte te Master Writy. I te koperty są stakowalne. System będzie działał tylko na nowo zebrane koperty, czy nowo zebrane Master Writy, także te, które macie w ekwipunku, w banku czy w skrzyniach, pozostaną niezmienione. Po użyciu takiej koperty dostaniemy Master Writ, czyli podsumowując, będzie siedem rodzajów kopert, więc tylko siedem miejsc w ekwipunku czy w banku będzie zajęte. System ten będzie rozszerzany na inne przedmioty w grze, także możemy się w przyszłych aktualizacjach spodziewać podobnego systemu zastosowanego po prostu do innych elementów, do innych przedmiotów w grze. Kolejną wielką zmianą jest krypta na mebelki. Jest to specjalne miejsce posiadające pięćset slotów na unikalne meble. Każdy z tego samego rodzaju mebel o tej samej nazwie stakuje się do tysiąca sztuk. Czyli jeśli mamy na przykład trzydzieści takich samych krzeseł, nie będą one osobnymi itemami w tej krypcie, tylko będą zestakowane na jednym slocie. Krypta ta jest zintegrowana z edytorem do meblowania i działa na całe konto, więc każda postać ma dostęp do tej samej krypty. Uwaga, ta krypta jest dodana do zakresu subskrypcji E S O plus.
Tak więc jeśli chcecie ją posiadać, będziecie musieli wyposażyć się w subskrypcję. Jest jeszcze kwestia pozostałych e, usprawnień, nad którymi pracują twórcy. Wymieniony został błąd pozostawania w trybie walki po zakończonej walce. No, z mojego doświadczenia często występuje po walce ze smokami na południowym Elsweyr. Twórcy zapewnili, że prace posuwają się do przodu, niestety w powolnym tempie, ponieważ, ponieważ zmiany mają przełożenie na wiele elementów gry i twórcy chcą dobrze to sprawdzić, żeby nie popsuć jakiegoś innego elementu gry. Część z tych zmian była już wprowadzona w, niedawnej, w niedawnym teście trybu Cyrodiil Champions Vengeance. Z O S pracuje również nad poziomem trudności tak zwanego overlandu, na przykład walk z podstawowymi przeciwnikami na obszarach, worldbossami, dolmenami i tym podobne. Twórcy są na początkowych etapach zajmowania się tą sprawą, ale również mają wiele głosów, że ten rodzaj aktywności jest już wystarczająco, wystarczającym wyzwaniem dla wielu graczy i nie chce go utrudniać. Natomiast deweloperzy pracują nad tym, by zwiększenie poziomu trudności było opcjonalne. Zmian zapowiedziano sporo, jedne bardziej znaczące, inne mniej, natomiast daje to nam pewien powiew świeżości. Koniecznie daj znać w komentarzu, które zmiany interesują Ciebie najbardziej i dlaczego akurat te. Dzięki za dotarcie do końca mojego podsumowania. Zapraszam Cię na moje streamki, platforma Twitch, kanał Rollem T V, link na ekranie i w opisie na dole. Zostaw też subskrypcję i kciuk w górę pod tym materiałem. No i do zobaczenia w Tamriel. Bye.